Jakże wielu ludzi jeszcze kilka lat temu kpiło sobie z tak zwanych teorii spiskowych. Dzieliło nas na mądrych i głupich, na ludzi nowoczesnych i zacofanych, na takich, którzy wierzą w jakieś biblijne zabobony. Niech spojrzą teraz sobie w lustro i niech pośmieją się sami z siebie. Proroctwa biblijne, ucisk, upadek wiary, zarazy i kataklizmy, wojny, jedna po drugiej, inwigilacja, zakłamanie, wymysł ludzkiej wyobraźni czy rzeczywistość. Przepowiednie przepowiedziane kilka tysięcy lat wstecz. Akurat teraz stają się faktem. Człowiek ściga się z diabłem, kto pierwszy doprowadzi do katastrofy. Przed obejrzeniem tego materiału powinniście Państwo spróbować uzmysłowić sobie jedną rzecz. To może być trudne do zaakceptowania, ale nasze cielesne doznania, ból, troski, nasza chęć lub wola w wymiarze pozafizycznych odczuć nie ma znaczenia lub ma znaczenie drugorzędne. Nasze chcieć lub nie chcieć tak naprawdę jest bez mocy w aspekcie planu Bożego lub tak zwanego przeznaczenia. Ta myśl odnosi się do pojęcia wiary, nie religii, tylko wiary, która jest wartością pozafizyczną. Innym można by to wytłumaczyć, że to, co doświadczamy, przeżywamy, jest generalnie niezależne od nas, ponieważ to już było. Nasze życie na linii czasu miało swoje miejsce i swój czas. Nie mamy co do tego pewności, więc żyjąc rozwijamy swoją wiedzę i cały czas się ucząc. To cel, który mamy się starać osiągnąć przed powrotem do źródła. Każdy z nas odgrywa swój scenariusz, który jest tylko serią zdarzeń doprowadzającą nas do śmierci naszego ciała, ale on jest drugorzędny. Nie o niego tu chodzi, dlatego przeznaczenia nie da się zmienić.
So don't be troubled, don't be anxious, don't be afraid.
Więc przestańcie się martwić i bać, bo Jezus was uratuje i zabierze ze sobą na zawsze.
Jesus is going to rescue us. He's going to take us to be with him forever.
Ale powiedziano nam, i przed tym Jezus nas ostrzegał, że przed Jego powrotem będą wojny i pogłoski o wojnie.
But that said, Jesus even warned us in addition that there will be wars and rumors of wars before his second coming.
I o tym mówi Ezechiel w rozdziale 38.
And Ezekiel's talking about this here in chapter 38. The lead in here in Ezekiel chapter 38 is to let us know that there will be a confederation of nations that will join together and converge against Israel.
Twórcą tego zamętu, według Ezechiela, będzie federacja państw, które połączą się i zwrócą przeciwko Izraelowi.
Their target is Israel.
Ich celem będzie Izrael.
Now, that's the specific target, but the broader target is the God of Israel.
To będzie ich główny cel. Ale w szerszym aspekcie chodzi o Boga związanego z Izraelem.
So nations will be inspired, no doubt demonically.
Te narody, zjednoczone antysemityzmem i wypełnione nienawiścią do Izraela i jego Boga, utworzą konfederację, o której mówi Ezechiel.
You know, anti-Semitism is just really satanically inspired. And so nations with rage and anger towards Israel and towards the God of Israel will converge.
And form this confederation, and Ezekiel talks about it. And the player who is at the lead of this military campaign is none other than Russia.
A ich cichym liderem będzie nikt inny jak Rosja.
Now, I don't say that because it's just kind of a fanciful thing these days to blame Russia for everything.
Dziś obawiałbym się mówić, że Rosję należałoby za wszystko winić, bo obecnie wszystko zwykliśmy zrzucać na Rosję, ale o tym mówi Biblia.
Am I right? We're blaming Russia for everything, okay? Listen, I say that because the Bible actually specifically names Russia as the principal player in this military campaign that's going to happen against the nation of Israel.
To Rosja odegra czołową rolę w tym spisku militarnym.
And this is significant because the second most significant player in this military campaign is Iran.
Jest to istotne, bo drugim najważniejszym graczem w tej kampanii będzie Iran, co widzimy w rozdziale 38.
We're going to see here in chapter 38.
I to jest odzwierciedleniem naszych czasów, bo żyjemy w takiej chwili, kiedy to nigdy przedtem nie było układu między Rosją i Iranem.
And this is very timely news because, listen, we're living in a day when I think we are seeing some of this unfold in our lifetime.
I o tym mówił Ezechiel 2,5 tysiąca lat temu.
Never before has there been the kind of alliance between Russia and Iran that there is today. But I think it's prudent for us to at least recognize what is happening in our day and see that it is very, very similar to some of the things that Ezekiel is prophesying about here in chapter 38.
Ale można dzisiaj udowodnić, że to, co się dzieje obecnie, jest zbieżne z tym, o czym pisał Ezechiel w rozdziale 38.
If you look further in chapter 38 in verse 5, we see other nations that align with this Russia-Iranian alliance.
Widzimy tam koalicję krajów, które odważą się dołączyć do przymierza Iranu z Rosją.
We see Ethiopia mentioned in verse 5.
Wspomina się o Etiopii w wierszu 5, w języku biblijnym Kusz, mowa jest też o północnym Sudanie, a tak a propos Etiopia jest w 45% muzułmańska, północny Sudan w 75%.
Some of your Bibles use the ancient Hebrew name Cush. We're talking about Ethiopia. That's also the region of northern Sudan. Ethiopia, according to the U.S. State Department, is 45% Sunni Muslim, and northern Sudan is 70% Sunni Muslim.
W Biblii mowa jest jeszcze o Libii, o dawnej nazwie Put.
And then also joining Ethiopia is Libya, where some of your Bibles use the ancient Hebrew name Put.
Libia, która jest w 97% muzułmańska.
Libya is 97% Sunni Muslim. In other words, this represents the Islamic states of the Upper Nile region of Africa that will converge against Israel.
Jest jeszcze inna grupa krajów z regionu afrykańskiego, która pomoże tej koalicji. Natomiast w wierszu 6 mówi się o
And joining them in verse 6, Gomer and Togarmah.
Gomar i Togarma.
Gomer in biblical prophecy represents Eastern Europe.
Gomar w słowniku biblijnym reprezentuje wschodnią Europę.
We're talking Germany and Poland.
To mogą być Niemcy i Polska.
And Togarmah is modern-day Turkey and the area also that would include Armenia and Georgia.
Togarma to Turcja i pobliskie rejony, takie jak Armenia lub Gruzja.
And so these nations converge.
Tak więc te kraje zjednoczą się w jednym celu.
This Russian-Iranian alliance is going to be joined by Ethiopia, Northern Sudan, and Turkey, and
Aż tu nagle w wierszu 13 tego rozdziału pojawiają się kraje, które zakwestionują ten pakt.
Georgia, and Armenia, and Germany, and Poland. They're going to converge. But then, in verse 13 here of the same chapter, there will be a few nations that question them.
Zapytają, dlaczego popieracie atak przeciwko Izraelowi?
Like, what are you doing? Like, why are you coming against Israel? And among them listed here, verse 13, Sheba and Dedan.
Wśród nich pojawi się nazwa Shiba i Didan.
Now, Sheba and Dedan always go together in the Bible, and they are a reference to Saudi Arabia.
Nazwy te pojawiają się w Biblii i odnoszą się do Arabii Saudyjskiej.
Saudi Arabia is going to rise up and say, why are you guys converging against Israel?
Arabia Saudyjska zapyta, dlaczego zwróciliście się przeciwko Izraelowi?
It's very interesting. You know, what's their stake in it that they would actually question?
A to ciekawe. A wraz z nim zakwestionuje to Tarszisz.
And along with them questioning this is Tarshish.
Gdzie jest Tarszisz?
Now, where exactly is Tarshish located?
Historycy i badacze wyjaśniają, że Tarszisz jest gdzieś poza kolumnami Herkulesa.
Herodotus, the ancient historian, said that Tarshish was located beyond the Pillars of Hercules. What are the Pillars of Hercules?
A gdzie one są?
The Pillars of Hercules were the rock That formed the entrance to the Mediterranean Sea, otherwise known as the Strait of Gibraltar.
Otóż można to ująć, że to coś w rodzaju cieśniny Gibraltaru.
So Herodotus said that Tarshish was out of the Mediterranean Sea into the Atlantic.
Naukowcy twierdzą, że to poza Morzem Śródziemnomorskim na Atlantyku i że może odnosić się do Anglii.
Most Bible scholars believe Tarshish is a reference to England. And in addition to England and joining Saudi Arabia, it also mentions in verse 13 the merchants of Tarshish and all her young lions, a part of questioning this military campaign.
Biblia wspomina, że obok tych dwóch krajów dołączą do nich młode lwy. A co jest symbolem Anglii? To lew.
What is the national symbol for England? It's a lion.
Nawet trzy.
And there's actually three, but the animal that is the national symbol is a lion.
Ale to zwierzę jest narodowym symbolem tego kraju. A młode lwy to kraje, które należały do terytorium brytyjskiego.
And so the young lions with Tarshish is probably a reference to British territory.
To może dotyczyć, powtarzam, może dotyczyć Stanów Zjednoczonych, które były kolonią brytyjską aż do czasów wojen domowych.
Now, this may be, and I say maybe, because we don't know, this may be the only veiled reference to the United States, seeing as how we once were a British colony before the American Revolutionary War. Otherwise, there's no mention of the United States.
Ciekawiło was kiedyś, gdzie wspomina się w biblijnych przepowiedniach o Ameryce?
Have you ever wondered, where does the U.S. fall in biblical prophecy?
Otóż nigdy, moi drodzy.
We're not really mentioned, friends.
Póki co udział Polski w akcji przeciwko Izraelowi wydaje się być nieprawdopodobny. Chyba że ze względu na złe relacje między obydwoma krajami oznaczałoby to ciche poparcie. Ale na tę chwilę zdaje się to być pieśń przyszłości. Interpretacje proroctw Ezechiela w niektórych kwestiach są jednomyślne, w innych natomiast są nieco rozbieżne lub kontrowersyjne.
Jesus was crucified, he rose from the dead, and he ascended back into heaven.
Zatem Jezus został ukrzyżowany, zabrany z powrotem do nieba, o tym pisze Biblia, to również historia i czas obecny, bo Jezus póki co siedzi po prawicy swojego Ojca.
That's all recorded in the Bible. That's history, and that's present tense, because Jesus is now seated at the right hand of the Father.
W czasie, gdy Jezus przebywa w niebie, tu na ziemi mamy erę Kościoła, gdzie Jezus trzyma nas za język i zleca, abyśmy reprezentowali Go tutaj na ziemi.
When Jesus ascended back into heaven, it ushered in the church age. We are presently living in the church age, where Jesus basically hands us the baton.
I chce, abyśmy o Nim opowiadali, aby jak najwięcej ludzi uwierzyło w Niego.
He says, now, I want you to represent me in the world. I want you to be salt and light in the world.
To jest właśnie era Kościoła, w której aktualnie żyjemy.
I want you to tell people about me, that as many people as possible would come to faith in Jesus Christ. This is the church age. We're living in it right now. The next thing that's going to happen on the timeline of events that is still to come will be the rapture of the church.
Kolejnym zdarzeniem, które ma nastąpić, będzie tak zwane przechwycenie Kościoła. O tym pisze apostoł Paweł, że będzie w przyszłości takie pokolenie, które nie doświadczy śmierci.
That is to say that Paul writes in 1 Corinthians 15, he says, there's a generation that will not experience death. There will be a moment in time, the Bible says, when the Lord will return just in the clouds, not all the way to the earth, just in the clouds, and the trumpet call of God will sound.
Nadejdzie taka chwila, kiedy to Jezus pojawi się na chwilę, nie schodząc tutaj na ziemię, jakby na chmurach. Zawyją wtedy trąby na ten znak.
And it talks about in 1 Thessalonians chapter 4 that the dead in Christ will rise first to get glorified bodies, even though their spirits have already been in heaven, their bodies rise from the grave to be glorified and reunited with their spirit.
Kiedy to martwi jako pierwsi powstaną. Ich ciała, nawet jeśli ich dusze były już w niebie, jako akt chwały, połączą się ze swoimi duszami.
The dead in Christ will rise first, and then we who are alive and remain will be caught up together with them to meet the Lord in the air, and so we shall be with the Lord forever.
A my, którym przyjdzie wtedy tutaj żyć, uniesiemy się wraz z nimi w górę, aby spotkać się z Panem.
So there's a generation of us that will never experience death.
Będzie to zatem takie pokolenie, które nie dozna śmierci.
We will be transformed. We will get a glorified body on the way up when the Lord returns to gather us in the clouds with him.
Zostaniemy uniesieni i przedostaniemy się do niebios, gdy nam Pan się ujawni.
Then we will be kept in heaven during this 7 years of tribulation.
Gdy będziemy w Nim w niebie, nastąpi okres 7 lat turbulencji. W trakcie tych 7 lat nastąpią takie kataklizmy, których nigdy przedtem nie było na naszej planecie.
And during the 7 years of tribulation, there will be cataclysmic natural disasters that have never been experienced on planet Earth before.
W wierszach od 6 do 18 napisano, że będzie tak dlatego, iż Bóg chce po raz ostatni zwrócić na siebie uwagę przed czasem ostatecznym.
It's recorded in Revelation 6 through 18. The reason is because God is trying to get people's attention for the very last time. You know, the harder you resist God, the more he has to hit you with a bigger 2x4. Have you noticed that in your life?
Zauważyliście, że im bardziej opieracie się przed Bogiem, tym bardziej On chce na siebie zwrócić uwagę?
If you just continue to turn a deaf ear to God, he's going to have to hit harder because he wants to get your attention.
Zwraca się ku nam ze zdwojoną siłą, gdy my zaczynamy błądzić.
And so all of us can relate at some point when we've been met with the very gentle 2x4 of God, because we've been stubborn and rebellious and we've been going a different direction. 7 years of tribulation is God's final wake-up call for a Christ-rejecting, God-forsaking world.
7 lat nieszczęść to ostatnia szansa do uwierzenia w Boga i ocalenia swoich dusz.
So events will be horrible on the earth, but it's an extreme measure to get the attention of one last generation before he comes again to the earth.
Wydarzenia będą okrutne i to będzie ostatnie pokolenie przed Jego powrotem. Gdy pojawi się na ziemi ponownie, zabierze ze sobą wszystkich zabranych wcześniej.
And when he comes again to the earth, he will bring the saints with him who have already died or been raptured and kept in heaven.
Biblia mówi, że wrócimy razem z Nim po czasie Armagedonu i na popiołach tych zdarzeń rozpocznie się era Królestwa Bożego na ziemi.
And the Bible says that we will come again with the Lord, and then he will settle, his second coming settles the battle of Armageddon, ends the 7 years of tribulation, and ushers in the kingdom age or the millennial reign of Christ. This is what Ezekiel's talking about here in these last few chapters.
O tym wspomina Ezechiel w swoich ostatnich rozdziałach. Mówi o tysiącleciu, gdy wróci ze wszystkimi świętymi, po przechwyceniu, po 7 latach turbulencji i bitwie Armagedon, gdzie wszystkie wrogie mu narody zostaną pokonane.
He's talking about the 1,000-year period of time when Christ returns to the earth, the saints with him, Battle of Armageddon done, all the nations opposed to him defeated. He separates the righteous from the unrighteous, and now we rule and reign with him, the saints who have returned with Jesus on earth for 1,000 years.
Oddzieli prawych od nieprawych i wtedy rządzić będziemy razem z Nim przez tysiąclecie.
After this, there's a new heaven and a new earth.
Potem będą już tylko nowe niebiosa, ale Biblia tym się już nie zajmuje.
That's not for today's Bible study. People who accept Christ during the 7 years of tribulation, it's possible to accept them during that time period, will enter into the millennial kingdom and basically live out the rest of their lives like normal.
Ludzie, którzy nawrócą się w ciągu tych 7 lat turbulencji, to będzie jeszcze wtedy możliwe, dostąpią możliwości wejścia do nowego królestwa i życia normalnie, jak inni.
So do not be anxious about tomorrow.
Nie martwcie się o jutro. Jutro będzie się martwić samo o siebie.
Tomorrow will be anxious for itself.
Nie bójcie się. Ja będę z wami
I am with you every day
do końca czasu.
to the end of time.
To, co dzieje się obecnie na linii Iran i Stany Zjednoczone, to jeszcze nie to, co przepowiedział Ezechiel. Przypominamy, że proroctwo Ezechiela dotyczy wojny Iranu i koalicjantów przeciwko Izraelowi, a nie Ameryce. Niemniej jednak warunki pod przepowiedziany konflikt już powstały, włącznie ze zburzeniem pałacu Al-Assada, którego to elementu jeszcze niedawno brakowało do całej układanki. Oczywiście celem zbombardowania siedziby Asada nie było zburzenie jego pałacu, a raczej zabicie go, lecz ta próba nie powiodła się.
Najbardziej intrygujące jest jednak to, że te wszystkie warunki spełniły się w tak krótkim czasie, bo zaledwie od 3 do 5 lat. Iran nie jest zainteresowany wojną ze Stanami, on chce zniszczyć Izrael. Żeby to zrobić, musi poczuć się pewniej, może musi się dozbroić bronią z Rosji, chyba że coś nagle wymknie się spod kontroli. Co prawda w Izraelu są też przyjaciele Putina, ale nie ma pewności, czy tak jak oni widzą siebie przyjaciółmi prezydenta Rosji, czy on uważa siebie za ich przyjaciela.
In verse 1, he says, "Now the word of the Lord came to me, saying, Son of man, set your face against Gog."
W wierszu pierwszym pisze, że Pan przekazał mi, iż Syn Człowieczy sprawi, że zwrócisz się przeciwko władcy Gog.
Circle the word Gog in the margin of your Bible, write title. This is a person.
Słowo Gog w tłumaczeniu biblijnym oznacza tytuł.
And Gog is a title like czar or prince.
To jest jakaś osoba, Gog to tytuł taki jak car albo książę.
And we know that it's a person because he gets a personal pronoun at the end of verse 2 where God says, and prophesy against him.
Wiemy, że chodzi tutaj o osobę, ponieważ dalej używa odpowiedniego zaimka, mówiąc: moja przepowiednia dotyczy jego.
So Gog is an individual, and Gog is literally a title, meaning either czar or prince, and he is the prince over a region that is called Magog.
Zatem Gog to postać, tytuł określający cara lub księcia. On jest władcą rejonu, który nazywa się Megag.
Also there in your Bibles, in verse 2.
Słowo, które pojawia się w wierszu drugim.
And circle the word Magog. Now, the ancient historians Josephus, Pliny, and Herodotus all said that the ancient land of Magog was the ancient land of the Scythians.
Historycy jednoznacznie potwierdzają, że starożytnym rejonem odpowiadającym słowu Megag to ląd zamieszkiwany przez lud Scythians, czyli na północ od Morza Kaspijskiego i Czarnego.
And the ancient land of the Scythians was north of the Black and Caspian Seas. So there's great unanimity on the fact that the territory of Magog is Russia in modern terms.
Więc jest zgoda co do tego, że chodzi tu o terytorium Rosji. Dalej napisano, że Misia i Tubal są częścią tego kraju.
Furthermore, Meshech and Tubal are mentioned there as part of the territory of Magog.
Misia według badaczy Biblii to Moskwa, a Tubal to najprawdopodobniej miasto znajdujące się zachodnio centralnej Rosji i kiedyś było syberyjską stolicą ropy naftowej.
Meshech is thought to be, by most Bible scholars, Moscow. And Tubal is believed to be a town called Tobolsk. Tobolsk is in west central Russia and used to be the Siberian oil capital. So all of these things put together, Gog, meaning czar or prince, Magog, the land of the Scythians, today Russia, perhaps Moscow, Tobolsk, all of this is pointing to Russia.
Biorąc to wszystko pod uwagę, możemy stwierdzić, że chodzi tu o Rosję jako główną militarną siłę przeciwko Izraelowi. Do niej dołączy kolejne 5 krajów, z których pierwszym na liście w wierszu 5 jest już wspomniany Iran.
They are the lead military force in this campaign against Israel. And joining Russia in this confederation are five other nations, and the first on the list in verse 5 is none other than the second most prominent country mentioned in the news today, which is, as I mentioned, Iran. Now, Iran is listed here by its ancient name, Persia, in verse 5.
Iran określany jest tu starożytną nazwą Persja.
You see that, Persia, Ethiopia, and Libya.
Jest jeszcze Etiopia, Libia, jednak głównym partnerem Rosji jest Persja.
So the primary country joining Russia is Persia.
Do 1945 roku nazywany był Persją.
Up until 1935, Iran was always named Persia.
Dopiero od 1945 Persja stała się Iranem.
It was only since 1935 that Persia has been now since called Iran. Until the Islamic Revolution of 1979, Iran was actually an ally of the United States and Israel.
Aż do rewolucji islamskiej w 1979 roku Iran był sprzymierzeńcem Stanów i Izraela. Do 1979 sprzedawał nawet Izraelowi ropę, ale rewolucja islamska diametralnie to wszystko zmieniła.
Prior to 1979, the Shah of Iran was selling oil to Israel. But the Islamic Revolution changed all that.
Swoje proroctwa Ezechiel wyjawił 2,5 tysiąca lat temu. W perspektywie kosmosu wszechświata to ledwie chwila. Lecz co tak naprawdę zrobił Bóg względem Ezechiela? Ezechiel jedynie powtórzył wiedzę przekazaną mu przez Boga. Bóg podzielił się z nami swoją wiedzą. Jego syn i wysłaniec zarazem Jezus również nauczał, przekazując wiedzę. Dlatego też nie oddzielajmy wiary od rozumu i nauki. Przekazana została nam wiedza o przyszłości naszej planety, nie ma więc mowy o jakimś zaskoczeniu. Będą, a nawet już są oznaki tego czasu. Jeśli ktoś nie skorzysta z tej wiedzy, to w krytycznym momencie może usłyszeć boskie „a nie mówiłem?” Lecz spójrzmy na pewne fakty w sposób nieco bardziej naukowy. 7 lat kataklizmów, turbulencji. To nie musi być tylko kara Boża. Zmiany klimatyczne, które mają obecnie miejsce, czyli zmiana kąta nachylenia osi Ziemi względem Słońca i innych planet, powoduje, że pewne rejony stają się cieplejsze, a inne chłodniejsze. Wraz z trwaniem tego procesu niemal pewne jest, że kiedyś, raczej niedługo, pojawią się nie tylko zmiany, ale i skutki tych zmian. I na przykład gdzieś stopnieje część lodowca, a woda z niego naprze na ląd. To proces cykliczny na naszej planecie, ale dawno temu nie było takiego zaludnienia na tej planecie i skutki tego nie mogły być tak drastyczne. Kiedy pojawią się te smutne konsekwencje zmian, będą nadal trwać, bo będzie to proces, a nie chwila i mogą potrwać na przykład przez 7 lat. Ci, którzy tylko wierzą, ignorując wiedzę i rozum, mogą popaść w dewoctwo, a ci, którzy wszystko opierają na swojej wiedzy bez krzty wiary, tworzą niejednokrotnie idiotyczne ideologie, bo wierzą tylko w siebie i swój niedoskonały rozum. I niedługo na horyzoncie mogą zobaczyć dowód swojej ignorancji.
You know what's interesting when I studied the book of Ezekiel, those last 16 chapters, after the Jews come back into the land, there's going to be an alignment of nations that are going to come against them and try to wipe them off the face of the earth.
Studiując Księgę Ezechiela, ciekawe jest to, że w ostatnich 16 rozdziałach napisane jest, jak to po powrocie Żydów do ziemi obiecanej powstanie koalicja państw, które wystąpią przeciwko Izraelowi i będą próbować zmieść ich z powierzchni ziemi.
For about 8 years when he was president of Iran, Ahmadinejad continually said, we're going to wipe the Jewish people off the face of the earth.
Przez 8 lat prezydentury Ahmadinejada non-stop powtarzał, że chcą zmieść Żydów z powierzchni ziemi i dodawał, że ta nazwa zniknie na zawsze.
And he would talk about their name being forgotten forever.
Ajatollah, który kontroluje cały kraj, bo to on jest rzeczywistym przywódcą Iranu, prezydent był tylko twarzą Iranu, ale nie prawdziwym liderem.
The Ayatollahs, the ones who control the nation of Iran with a supreme council. These Ayatollahs who are really the leaders of Iran, those men that are out front as president, they're the face of Iran, but not true leadership.
On i prezydent powtarzali, że zmiotą Izrael z powierzchni ziemi w ciągu 90 sekund.
But They said we can wipe Israel off the face of the earth in 90 seconds. In fact, when Ahmadinejad was making those radical statements, I look at Psalm 83, verse 4, where the Lord tells in Psalm 83 through this prophet that indeed nations will come against Israel.
Ciekawe, że kiedy prezydent Iranu mówił te radykalne kwestie, Bóg już dawno przepowiedział w swoim proroctwie, co następuje. Zbiorą radę przywódców tych państw i powiedzą: połączmy się i zmiećmy ich naród, tak, że nazwa Izrael zostanie zapomniana na zawsze.
They'll have a council meeting. They'll come out of the council meeting, and their statement will be, we're going to wipe Israel off the face of the earth, that her name be forgotten forever.
Kiedy tak patrzymy na nagłówki gazet, widzimy dokładnie, że to właśnie się dzieje.
Folks, as we sit here on the sidelines, as we look towards the region of the Middle East, that's exactly what we see happening.
Wspominaliśmy już, jak kluczowy jest tu Iran i ich pracę nad programem broni nuklearnej.
Talked about Iran on the first program. We emphasized how key Iran is and their development of a nuclear weapon of mass destruction to not only threaten Israel, Saudi Arabia, the Middle East, but the entire world.
Nie tylko straszą Izrael, Arabię Saudyjską, ale i cały świat. A świat przygląda się temu i nie robi nic względem Iranu.
And the world is watching this come to pass and really not doing anything to deal with Iran.
Aczkolwiek Iran nie będzie liderem tej koalicji, ponieważ głównym sprawcą tego spisku będzie Rosja, Magog, z rozdziału 38, wiersz 2.
Iran is not the leader of this coalition of nations. They are a major player. Russia is the leader. Magog, chapter 38, verse 2.
Iran miał fascynującą historię.
Iran has had a really fascinating history.
Niezwykłe jest to, że w rozdziale 38 Ezechiel wspomina o koalicji krajów w czasach ostatecznych.
And what's amazing in Ezekiel chapter 38, it talks about a coalition in the last days.
Wspomina o Persji oraz o Rosz, co może odnosić się do Rosji i ich militarnego paktu.
Right. Persia is mentioned, and along with another character, Rosh, which seems to be a proper noun referring to the present country of Russia, and having a military alliance.
Nigdy wcześniej w historii świata nie było takiego wojskowego paktu między tymi dwoma krajami, czyli dzisiejszej Rosji i Iranu.
Never in the history of the human race has there been a military alliance between those two geographical entities, there which is modern-day Iran and modern-day Russia, until now.
A obecnie mamy taki układ wojskowy między tymi dwoma krajami.
And we have now military, pacts being signed between the two nations. And so the scenario the Bible predicted, seemingly so impossible, is now falling into place.
Tak więc scenariusz przepowiedziany w Biblii, kiedyś niewiarygodny, dzisiaj staje się faktem i to są dwaj wielcy gracze.
And Iran and Russia are two of the very, very big players.
Zadaję sobie to pytanie przez cały czas. Kiedy dostaniemy się do nieba, będziemy wciąż się znać?
When we get to heaven, will we know one another? Well, as G. Campbell Morgan said, we know each other here, and we don't expect to be bigger fools in heaven than we are down here on earth, right?
Jak mówi dr Morgan, nie możemy oczekiwać, że w niebie będziemy większymi głupcami niż tu na ziemi.
And yeah, it says 1 Corinthians 13 says we're going to know even as we are known.
Tak więc zgodnie z Pismem będziemy się rozpoznawać.
But one day,
Pewnego dnia
God will ask you to account for the gift he has given.
Bóg poprosi nas, abyśmy policzyli dary, które nam ofiarował.
Be prepared.
Przygotujcie się,
The kingdom of heaven is at hand.
bo Królestwo Niebieskie jest już blisko.
Rabbi,
Mówisz nam, że Królestwo Niebieskie jest blisko, ale powiedz nam, kiedy dokładnie nadejdzie.
you say the kingdom of heaven is at hand. But when exactly will it come? When you see the clouds moving from the east, you say the rain is coming, and so it is.
Gdy widzicie chmury naciągające ze wschodu, to mówicie, że przyjdzie deszcz. I tak się dzieje.
When the desert wind blows,
A kiedy wieje wiatr z pustyni, mówicie, że będzie upał.
you say it will be hot, and it is.
I tak się dzieje.
All of you can read the signs of the earth and the sky.
Wszyscy potraficie odczytać znaki na niebie i ziemi.
How is it you can't read the signs of the times?
Dlaczego więc nie umiecie odczytać znaków czasu?